Jedź mnie, bo cię pierdolę parasolką.
Gdzie pana ta satelita naprowadza? Z czego ona jest? Z samolotu?
Nie da się całkowicie ominąć pana Ramotowskiego.
Jedź mnie, bo pierdolę.
Tylu na 16 tego!
Komuś nerwy puszczą za ich postępowanie.
Awantura toczy się o 6 metrów kwadratowych.
On nie wyzywał, że to nie jest pan.
4 lata wywłaszczają mnie. To takie sąsiadzi zadowoleni są.
Miejscowość Supy, województwo podlaskie. Rozpoczyna się wizja lokalna w sprawie budowy miejscowej drogi.
Rzeczowo, spokojnie porozmawiali.
Sprawa dotyczy podwórka tylko jednego mieszkańca, Tadeusza Ramotowskiego, ale mimo ulewnego deszczu zebrała się cała wieś.
Już dość tego angażowania, tego piekła, tej obrazy boskiej, tego rzucania kamieniami.
Droga we wsi projektowana jest już od ponad 3 lat, ale nie może powstać, dlatego że wciąż protestuje jedna rodzina, Tadeusz Ramotowski wraz z żoną. Pozostali mieszkańcy wioski mają już dość, twierdzą, że najwyższy czas, aby wymienić starą brukowaną drogę na przejezdny asfalt.
Cała wioska chce, a tylko
Cała wioska chce, tylko on jest jeden.
jeden taki dziwny na całą wieś i na całą gminę i może na całą Polskę teraz, o, będzie.
Tylko on je jeden. Tak, on jest jeden. Teraz to będzie cała Polska go widzieć.
No, tak, sensacja będzie XXI wieku.
Chyba powiedzieć,
No droga to jest potrzebna jak woda.
żeby on był w drugiej, proszę panią, wiosce, to ja nie wiem, co mogłoby być, bo on tak nie ma prawo jazdy, nie miał traktoru ubezpieczonego, jeździł do przytu, nikt mu nie dokuczał. Bo drugi raz to by mu na lawetę brali 5 razy w tygodniu traktor, ale ludzie przymknęli i się nie odzywali. Tak. A to są człowiek, to, proszę panią, te ludzie nie dają szacunku ani dla zmarłych, ani dla żywych. Ta kobieta zmarła, to wyszła i powiedziała tak, już jedna.
Wiesz co, idź.
Ale przepraszam panią bardzo. Jedź mnie, bo cię pierdolę parasolką. Wejdź mnie stąd. Wejdź mnie stąd. Jak ja się wypowiadam.
Idź się wypowiada,
A niech ona was rozmienie wyciąga. Wyjdzie. Tak, tak.
Jeśli weź tu się nie zabieraj!
Głupoty opowiaduje.
Satanaju nie zabieraj!
Głupoty opowiaduje pan.
Satanaju nie zabieraj!
Niektórzy mieszkańcy oddają od kilku do kilkunastu metrów swojej działki pod budowę drogi. Ramotowski nie ustępuje w sumie 6 metrów kwadratowych.
Państwo, geodeta już jest przygotowany.
Przestawili drogę w moją stronę o 1,5 metra i wszystko zadowolony, że zdechlinę znajdą broni, to co robią? Kracą. Taki tu, krakać, no, krakać.
Na całe województwo, na powiat, na wszystkie.
Wodociągów nie można było.
Tak, nie, wiele razy byłeś i krzyczałeś mnie w domu.
Telefonów nie można, bo działkę musieli, nie chcieli dołączyć.
Ramotowski to jest człowiek, który jest przeciwko wszystkiemu. Były budowane wodociągi, był przeciwko. Były budowane telefony, był przeciwko. Teraz jest budowana droga, też jest przeciwko.
Problem w tym, że ziemia Ramotowskich leży niemalże w centrum wioski, tuż przy skrzyżowaniu. Geodeta zrobił mapę terenu, projektant zaprojektował drogę, ale zdaniem Ramotowskiego droga będzie przechodziła zbyt blisko jego domu.
Droga też musi mieć swoje parametry, żeby te mleczarnie mogły przejechać, prawda? Odbierające mleko. Rolnicy z przyczepami, no przecież jeżdżą ciągnikami, muszą też móc przejechać i muszą mieć szansę minąć się na tym łuku.
Te krzaki specjalnie po to są trzymane, żeby po prostu robić krzywdę komuś, sąsiadom, żeby było gorzej. Przecież to jest droga, z której korzysta większość wioski, tam są pola uprawne, wszyscy tutaj jeżdżą maszynami, dużymi ciągnikami.
Ile tu już wypadków było na tym zakręcie?
Ramotowski, wypadki są, no bo tu nie ma w ogóle widoczności.
I z cudzego.
Panie Ramotowski, za co do nas te przezwiska, wyzwiska,
Tak. Tak.
A tu, a po co tu
wyzywanie?
Tak.
leziesz?
Za co to jest?
Tu przyszło, Satanie czegoś przyszło.
Proszę panią, ta kobieta zmarła, to o...
Tak, tak.
Po co pazury wyciągasz? Ty prędzej wyciągasz.
To nie wiesz co zrobić?
Ty prędzej wyciągasz.
To nie wiesz co zrobić? Nie wiesz co zrobić?
Kamieniem w zęby.
Zrób jej! Zrób jej! Zrób jej zaraz! Zrób jej!
Tak.
Zrób jej!
Poszła, idź mnie stąd, idź.
Podnieś, zrób jej!
Wyjdź mnie.
Zrób jej!
Tutaj to ja was tu nic do tego.
Wyjdź mnie.
Idź.
To zrób jej!
Wyjdź mnie, bo przypierdolę.
Kiedy ona się rzuca.
Wyjdź.
Weź się stąd, kiedy nie nadajesz.
Wyjdź mnie.
Weź się stąd!
Wyjdź ją.
Weź się stąd!
Zaprowadź ją tam na tamtą stronę.
Bo prawdy nie chcesz słuchać.
Nas czeka cały dzień, jak najedzie.
Ty nie chcesz słuchać prawdy.
Tak, ty nie chcesz słuchać.
Tak.
Ustąp szatanowi,
Dziecię mego prowadzili umarłego, to ty powiedziałaś, więc jeden zdechł, jeden został. Zobacz, śmieją się z ciebie wszyscy.
A po co ona ma? Tak, sobie się śmieje.
Z ciebie wszyscy się śmieją.
A czego tu przyszłaś? Wiesz, zabierz ją, zabierz ją.
No.
Niech ona idzie tam do domu, niech idzie.
Jak ciebie mąż zabierze, to i mnie zabierze.
ustąp szatanowi, to nie szatan.
Ona głupoty gada.
Ustąp, ustąp szatanowi.
Tak? Prawda! My na głowie staniemy, żeby ta droga była. To jeden nie może całą wsio województwem i powiatem i gminą rządzić.
Przyjechali oszuści, tak. I wszystko zeznają nieprawdę. Składałem podanie nawet do Rzecznika Praw Obywatelskich w Warszawie. Rzecznik Spraw Obywatelskich przysłał pismo, żeby dyrektor zarządu dróg powiatowych w Łomży, pan Świderski, ustosunkował się do zarzutów. A on wszystko napisał, to ja to pismo mam, wszystko napisał nieprawdę.
Ramotowski chce, żeby droga była zaprojektowana po jego myśli. Twierdzi, że geodeta i projektant posługują się fałszywymi mapami.
Wszystko na fałszach zrobił, tak? Wywłaszczył mnie na fałszach, na fałszywej mapce zasadniczej.
Opinie są zgodne, mapa jest wykonana prawidłowo.
Po co pan łzę przy tylu ludziach? Tyle ludzie słuchają, a pan łzę.
A pan prawdy gada, panie Ramotowski?
Prawdę, tak, prawdę.
Pan prawdy gada, tak?
Ty zaprowadź do siebie.
Prawda jest, że człowiek jest konfliktowy. Tu są geodeci, wszystko, on krzyczy, Irena, podaj sznurek. I sznurkiem ty, co GPS-y, co taśmy, wszystko są. Nic, a on sznurkiem ty ma taka, geodeto powiewalo. On się niczego nie boi.
Nie trzeba robić, nie trzeba robić, jakie są oszuści. To nie trzeba robić. Okradać kogoś nie wolno robić.
Gdzie pana ta satelita naprowadza? Z czego ona jest? Samolotu? Tu nie ma pana. Pan geodeta to niech znajdzie ten pan.
No kurwa!
Ale tu nie ma pana.
Nie zaraz szpadel mogę przynieść.
Bo ja zaraz szpadel przyniosę i odkopię.
A ma szpadel, pokaż.
Podczas wizji lokalnej odkrywano pale, czyli słupy graniczne.
Ta ziemia była ja na była pomszana.
Tak, tak, tak. Ten punkt jest na
Była?
A Ramotowski nocami tutaj grzebie.
projekcie, jest na mapie zasadniczej. Z tego robiłem podziały.
Okazało się, że wszystkie projekty drogi były robione zgodnie ze słupami granicznymi, wbrew temu, co twierdził Ramotowski.
Róbcie wszystko i skończcie ten konflikt, bo to wyjdzie takie kiedyś w plutach, komuś nerwy puszczą za ich postępowanie i będziecie wy winni, więcej nikt.
Teraz przygotowanie ostatecznego projektu drogi w rękach Zarządu Dróg Powiatowych i Starostwa Powiatowego w Łomży.
Podajcie sobie ręce, wy jako sąsiedzi.
Tadeusz Ramotowski nie będzie kwestionował nowego projektu. Być może. Anna Borkowska-Minko, Supy.